Dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. Dziś zapraszam na szybkie mierzymy ze sklepu Mohito. Tak jak wiecie, bardzo lubię ten sklep i od czasu do czasu do niego zaglądam. Wszystkie prezentowane dziś przeze mnie ubrania znajdziecie na stronie internetowej. Linki zostawię Wam w opisie filmiku. Stylizacja numer jeden. Bluzka w kolorze beżowym z dekoltem w kształcie litery V i ozdobną koronką. Koronka znajduje się w okolicach dekoltu oraz z koronki wykonane są rękawki. Rękawki są typu motylki, więc tutaj jeżeli macie za Takie bardziej rozbudowane ramiona, więc raczej za dużo pod tą koroneczką nie ukryjecie. Jeżeli lubicie takiego typu rękawki, będą dla Was idealne. Bluzka wykonana jest z siedemdziesiąt dwa procent poliestru i dwadzieścia osiem procent wiskoza i materiał drugi jest to dziewięćdziesiąt procent poliamid, dziesięć procent elastan. Bluzka jest dość przyjemna, ale jednak czuć, że jest to sztuczny materiał. Do bluzki dobrałam przepiękną kremową spódnicę, która przy-, posiada przepiękny kwiatowy deseń. Wykonana jest ze stuprocentowej bawełny. Jest to spódnica trapezowa o rozkloszowanym kroju. Długość midi u mnie prawie do kostek. Te spódnice bardzo mi się podobają, ale jednak chyba tak nie do końca są dla mojej sylwetki odpowiednie. Spódnica posiada pasek w talii, zapinana na guzik i zamek błyskawni-, błyskawiczny. Spódnica wykonana jest z materiału takiego dość sztywnego, ale bardzo przyjemnego. Stylizacja numer dwa. Bluzka z poprzedniej stylizacji, więc już jej opisywać nie będę. Spodnie. Spodnie typu kulot w kolorze ecru z szeroką nogawką. Posiadają pasek z ozdobną klam-, klamrą. Zapinają się na zamek błyskawiczny i haftkę. Posiadają dwie dość płytkie kieszenie boczne. Wykonane są z siedemdziesiąt dwa procent poliester, dwadzieścia dwa procent wiskoza, pięć procent elastan. Spodnie są wykonane bardzo dobrze. Byłam nimi zachwycona, ponieważ były to pierwsze spodnie, których nie trzeba było skracać. Niestety okazało się, że są to spodnie typu kulot i do końca nie jestem przekonana, czy można je nosić do tak niskiej sylwetki jak moja. Spodnie wykonane są z bardzo przyjemnego materiału, pomimo tego, że jest to poliester, ale są bardzo przyjemne. Z tym, że do tych spodni bardziej pasuje taka cielista bielizna. Nie polecam zakładać innej bielizny właśnie tylko w kolorze naszego ciała. Dodatkowo mam wrażenie, że marszczą się w okolicach brzucha, więc to też nie wygląda aż tak bardzo estetycznie. Ogólnie bardzo mi się podobają. Stylizacja numer trzy, według mnie mój faworyt, poza jednym wyjątkiem. I w tej stylizacji znajdziemy między innymi czarny top bez rękawów z wysoką stójką i marszczeniami. Top dostępny jest w dwóch kolorach, czerwonym i czarnym. Wykonany jest z dziewięćdziesięciu procent poliestru i pięciu procent elastanu. Czuć, że top jest dość sztywny i wykonany ze sztucznego materiału. Do niego dopasowałam spódnicę w kształcie litery A. Jest to spódnica, można powiedzieć, z tego samego materiału co w stylizacji numer jeden.
Tylko tym razem jest to kolor czarny. Spódnica posiada przepiękny wzór kwiatowy w kolorze różowym. Wykonana jest ze stuprocentowego materiału bawełnianego. Materiał jest dość sztywny, ale bardzo przyjemny. Ta stylówka najbardziej przypadła mi do gustu. Do tego jest mały wyjątek. Dobrałam marynarkę, czarną marynarkę bez zapięcia. Marynarka posiada marszczone rękawy, szalowy kołnierz oraz patki kieszeniowe z przodu. Raczej to nie są kieszenie, bo nie zauważyłam, żeby były tutaj przeszycia, które można by było rozpruć i zrobić z tego kieszeń. Marynarka wykonana jest z siedemdziesiąt osiem procent poliester, osiemnaście procent wiskoza i cztery procent elastan. Według mnie mogłaby być odrobinę krótsza do mojej sylwetki. Nie wiem, co Wy o tej stylówce myślicie. Moim zdaniem lepiej wyglądam, jak bluzka, ten top czarny jest wpuszczony w spódnicę, aniżeli wypuszczony na spódnicę. Stylizacja numer cztery. Jest to ostatnia propozycja w tym mierzymy. Ona do mnie tak do końca nie przemówiła. Jest to sukienka, która bardziej wizualnie przypomina mi koszulę nocną niż sukienkę. Stwierdziłam, że muszę ją przymierzyć, zobaczyć, jakbym w niej wyglądała. Sukienka w kolorze brzoskwiniowym, długość midi, w moim przypadku długość praktycznie do kostek. Nie jestem przekonana za bardzo co, co do tej długości. Dekolt w kształcie litery V, krótki rękaw u mnie sięgający do łokcia, więc akurat idealnie zakrywa taką najszerszą część mojej ręki. Wykończony ozdobnym takim overlockiem, który tworzy taką jakby falbankę na dole rękawków, jak również na dole sukienki. Sukienka posiada zapięcie na zamek, wykonana ze stuprocentowego poliestru. Materiał jest dość cienki, raczej prześwitujący i podkreślający mankamenty naszej sylwetki. Według mnie koszula nocna, nie sukienka. Na pewno nie wyszłabym w tej sukience na ulicę.
I to są już wszystkie moje stylówki, które chciałam Wam pokazać w dzisiejszym filmiku. Piszcie na dole w komentarzach, która stylówka najbardziej Wam się spodobała. Co myślicie o tych ubraniach? Co myślicie o mnie w tych ubraniach? Piszcie szczerze, nie obrażę się, bo w sumie to jest taki rodzaj filmiku. Ja przymierzam, Wy oceniacie. Będę Wam bardzo wdzięczna, jeżeli podpowiecie mi, co mi tutaj pasuje, a co mi wręcz nie pasuje i w ogóle byście mnie w tym nie widziały. Jeżeli chodzi o mnie, najbardziej spodobały mi się te spodnie typu kulot, ale nie jestem pewna, czy one do mojej figury pasują i czy w takich kulotach moja tutaj taka dość niska figura dobrze wygląda. Drugim faworytem jest ta czarna stylówka, czyli czarny top. Chociaż ten top można by było zastąpić czymś lepszym gatunkowo. No i ta przepiękna czarna spódnica w kwiaty. Jest również, i też Wam podlinkuję, czarna y, y, spódnica w myszkę Miki. I to jest po prostu boska spódnica, też wykonana w stu procentach z materiału bawełnianego. Dość sztywnego, ale bardzo przyjemnego i przepięknie się układającego. Także w dzisiejszym odcinku będzie już to wszystko. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam, życzę cudownego dnia, cudownego startu w nowy tydzień, wszystkiego dobrego, samych pozytywnych i przyjemnych chwil w nowym tygodniu i dużo, dużo zdrówka. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!